Firma została założona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku jako D A P Poland. Wtedy zajmowaliśmy się dystrybucją nasion pomidorów. Natomiast od dwa tysiące czwartego roku reprezentujemy wiele firm holenderskich oraz światowych firm nasiennych, które mają w swojej ofercie nasiona do produkcji szklarniowej, tunelowej oraz do produkcji polowej. Spotkaliśmy się tutaj w celu prezentacji odmian cebuli włoskiej firmy Decorato Sementi, która jest wyspecjalizowana właśnie w produkcji nasion cebuli. I chciałbym zaproponować Państwu odmiany w typie hiszpańskim. Typ hiszpański to są cebule duże osiem do dziewięciu milimetrów o bardzo dobrym, słodkawym smaku, wielkości osiem do dziewięciu centymetrów. Niezwykle duży system korzeniowy powoduje, że są to odmiany odporne na suszę i bez nawadniania dają bardzo wysokie plony, nawet rzędu stu ton, ale plony są zazwyczaj dużo wyższe od odmian, innych odmian typu, innego typu. W tej chwili prezentujemy odmianę heterozyjną Jady. Jest to odmiana, która może być przechowywana nawet osiem dziewięć miesięcy. Jest to ewenement, jest to prawdopodobnie jedyna odmiana typu hiszpańskiego, która ma takie niezwykłe właściwości, właśnie ze względu na bardzo y, mocną łuskę. Y, Druga odmiana to jest odmiana Goldie, jest to hybryda syntetyczna również w typie hiszpańskim i może być przechowywana osiem do dziewięciu miesięcy. Prezentujemy również odmianę Yellow Sweet Spanish. Jest to typowa właśnie odmiana holenderska, duża, osiem centymetrów, o niezwykle dużym systemie korzeniowym i tutaj plony są wyjątkowo wysokie. Ta odmiana nie może być długo przechowywana, dlatego że najlepiej, jeżeli zostanie, zostanie zużyta do końca grudnia. Natomiast główna zaleta to jest bardzo wysoki plon.
Także jest to odmiana, którą doceniają producenci tutaj w, w okolicy. Mamy kilku producentów właśnie, którzy <clears throat> przechodzą na te odmiany i, i w tej chwili prezentujemy w większej liczbie producentów cebuli. Mamy również odmiany białe, odmiany czerwone, odmiany ozime oraz szczypiorowe. Chciałbym również podkreślić, że w, w ofercie firmy AlSeed są inne odmiany korzeniowe, takie jak marchewki, pietruszki. W tej chwili, jeżeli chodzi o odmiany polowe, bardzo ciekawa wydaje się oferta koreańskiej firmy Dekiban. Są to kapusty o wysokiej odporności na fuzariozę, czarną zgniliznę kapusty oraz na kiłę kapusty. Także w tym roku zapraszamy na spotkanie na Dni Kapusty w Charsznicy dwa tysiące dwudziesty drugi rok, gdzie zaprezentujemy właśnie te odmiany o niezwykłych właściwościach. Chciałbym również powiedzieć, że reprezentujemy firmę Holland Select i ta firma ma bardzo szeroką ofertę fasoli szparagowej oraz fasol tycznych. To jest temat rzeka, bo to jest oferta zarówno dla producentów, którzy produkują dla przemysłu do zbioru kombajnowego, do zbioru ręcznego, ale również coraz większą popularnością cieszą się odmiany tyczne, które dają bardzo wysokie plony, trzy czterokrotnie wyższe niż odmiany karłowe. Te odmiany mogą być uprawiane w tunelach oraz w szklarniach.